Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert. Eee, Były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś, szanowni państwo, rozmawiamy o tym, że przeliczenie głosów to nie jest żadna fanaberia. Przede wszystkim zaczynamy od tych miejsc, w których są gigantyczne anomalie statystyczne i jeżeli one się potwierdzą, podejmujemy decyzję, co dalej. Ponieważ nie mamy normalnego Sądu Najwyższego, który się tym by zajmował, normalnych sędziów, to musi to zrobić prokuratura. Ona nie może zwalać z siebie odpowiedzialności, tak jak zrobiła to się Państwowa Komisja Wyborcza. I tezą dzisiejszej naszej rozmowy jest prosta. Przeliczenie głosów to jest polska racja stanu, gdyż bez przeliczenia głosu będzie nam groziła dyktatura, ponieważ nie tylko my, nie tylko państwo widzowie, ale duża część Polaków, która po prostu zagłosowała, poczuje się oszukana, jeżeli ich, że tak powiem, wybrańcy, czyli ta demokratyczna większość, która ma dziś wszystkie narzędzia do tego, żeby sprawdzić te wybory inaczej. Czy oszustwa w wyborach zmieniły wynik wyborów? Bo tak trzeba mówić. Czy skala oszustw doprowadziła do zmiany wyniku wyborów? I tu innego sposobu niż przeliczenia głosów nie ma. Właśnie jest w tej chwili gdzieś jedna komisja, która, gdzie sąd po prostu pod kamerami liczy głosy rozpieczone.
Liczy, tak.
I tak to, I tak to powinno wyglądać w każdym miejscu.
Zawrzut.
Szanowni Państwo, debil, pamiętajcie, Alfons dwudziestego ósmego albo dwudziestego dziewiątego czerwca. Alfons to jest oczywiście kontynuacja, szanowni Państwo. Był kiedyś, no to może słaby dowcip, więzień C B A Tomek Szwejgiert, Jan Piński. Szanowni Państwo, naprawdę warto, polecamy. Tomku, to, że robimy program, w którym dopominamy się oczywistości, że wobec bezprecedensowych fałszerstw chcemy przeliczenia głosów tam, gdzie są, gdzie są uzasadnione podejrzenia, że doszło do nieprawidłowości, doszło do, do czegoś, to jest nazywane podżeganiem do wojny domowej, podżeganiem o rewolucję. Zaiste po prostu dramat.
Janku, no, tak myślę, czego my dziwimy się, skoro do mm, tajnych akt umorzenia sprawy mecenasa Giertycha z ręki dostają ich ludzie, którzy bronią wyborów, z prokuratury regionalnej w Lublinie, no z tej, z którą, która u mnie dokonała tyle przestępstw. Ja do tych do akt tajnych nie mam dostępu. Dziennikarze, ci, którzy działają dla, de facto dla Kaczyńskiego, mają z ręki ten, ten dostęp. Skoro u ciebie, Janek, mimo tego, że jesteś ofiarą e, Pegasusa i twoja rodzina, po prostu nie, po prostu ci pisze, pisze pan prokurator delegowany z, z prokuratury okręgowej do prokuratury krajowej, że nie, bo można było to robić, nie, bo nie, i nie, nie pokaże się nic.
Skoro e, do mnie, do mnie, mimo tego, że jeden prokurator się zgadza już da, dać mi dostęp do akt, e, później odwołujemy się do sądu, sąd się zgadza i prokurator Gacek mówi, że dalej się nie zgadza. Wiecie państwo,
Ale dlaczego się nie zgadzają? Nie zgadzają się dlatego...
nie zgadzają się dlatego, bo boją się, że pokaże się ich przestępstwa, rozumiecie państwo, które my i tak pokazujemy. Pokazujemy. I to jest taki sam mechanizm, jaki jest przy wyborach. Tylko nasza sprawa to jest, wiecie państwo, to nie jest racja stanu, a wybory to racja stanu. I oni się drą, czyli złodzieje, przestępcy, nie, nie będziecie nic robić, bo jeżeli chcecie, to jesteście zagrożeniem dla państwa. Jeżeli my chcemy zobaczyć i, i pokazać wam, że wobec nas dokonano przestępstw, jeżeli chcemy tutaj w wyborach powiedzieć, ludzie, dokonano przestępstwa, no to jest y, wielki ryk przestępców, pokazanie, nie, jeżeli ktoś chce tego robić, to po prostu chce wojny domowej. No tak, no. Z jednej strony pokażemy, chcemy, chcemy, nie chcemy wojny domowej, ale chcemy pokazać, kto jest przestępcą. Po prostu. Wykopać was rzeczywiście na zbity pysk. Mechanizmy są te same. Musimy przewalczyć to. No bo to jest nie, nielogiczne. Cieszę się, że mamy jeszcze część sądów i dużą część tego prężnego społeczeństwa, które nie chce się pogodzić. No, no wiecie państwo, czujemy się tak, no, no nie pozwolimy, żeby jakieś kmioty nas oszukały. Naprawdę. Półgłupy kmioty, które idą po prostu jak te frechowne świnie na siłę i mówią, nie, koniec, wypada.
Panie Tomku, no, no doceńmy przeciwnika.
No.
No, to było zrobione bardzo dobrze.
Janek, wiesz co, przepraszam cię bardzo, jakie docenić przeciwnika?
No.
Jesteś przy sobie, rozumiesz, nie wiem, masz dobry, dobry karabinek automatyczny, nie wiem, dwanaście jednostek ognia i naprzeciwko masz naprzeciwko siebie tumana, który stoi, kolbą mu zęby wybijesz. Naprawdę, nie musisz strzelać. I, i mówimy nie. Nie, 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 bo on mówi, że on się zdenerwuje, on się zdenerwuje i on powie gówno i dupa. No to tam nagle coś takiego wygląda i, i my stoimy, wiecie, ja nie rozumiem. I, i, i stoi mądry profesor Bodnar, mówi, no tak, my już się za to weźmiemy, teraz dwadzieścia dni po wyborach. E, tak, zajmiemy się tym, bo to rzeczywiście jest e, no, no sprawa, którą warto rozważyć. Jest nie sąd, któremu my płacimy, gdzie czytamy w dwudziestym czwartym roku. Manowska powinna mieć zarzuty, Manowska powinna mieć dyscyplinarkę, to nie jest izba, izba, która powinna być honorowana. No i co? I dostają kasę cały czas. Wychodzi pani mm, koleżanka Ziobry, dwojga nazwisk, ja pamiętam, Woicka, i, i, i wychodzi, śmieje się z nas. No śmieje się z nas, mówi, a dlaczego tam żeście jeszcze do nas dali ludzi, dali ludzi związanych z Koalicją Obywatelską?
Ludzie, no, no bo ja też się dziwię. Trzeba było was wszystkich po prostu wyprowadzić i, i zrobić to, co mówi profesor Sadurski. W momencie, kiedy zaczęto łamać konstytucję, kiedy już Trybunał Konstytucyjny Przyłębskiej powstał, i kiedy zaczęło się, później kiedy przerwano kadencję K R S-u, trzeba to cofnąć, bo reszta, reszta tego nie było. To, to, jest, to jest po prostu bezprawne i, i bezprawie trzeba, trzeba cofnąć. Nie ma, nie ma tego, że sobie ustalili, że prokurator z, z Pcimia jest ważniejszy niż prokurator generalny. No, no, no nie, bo równie dobrze mogli ustalić, że prokurator z Pcimia y, ma większe kompetencje niż prokurator generalny, bo oni sobie tak ustawili przed oddaniem władzy. Naprawdę. No.
No, że, że zastępca, zastępca, zastępca prokuratora generalnego de facto staje się prokuratorem generalnym, a, i który, tak, którego nie można odwołać bez zgody tego.
To się bywałego. Generalny. Ten jest paprotką po prostu.
I tutaj akurat no, zrobili jedyną rzecz, którą można było zrobić, tylko zrobili ją sztuczką prawną polegającą na tym, że złapali ich na tym, że są po prostu niekompetentni i nie potrafili skutecznie powołać faceta.
Ale po co? Trzeba było ich po prostu wygnać stąd.
Tak, tak.
Wyjdź stąd, do widzenia, nie jesteś prokuratorem.
Nie, no wypowiedzenie, normalnie wypowiedzenie z ustawy, która obowiązywała zanim to zostało uchwalone, ta wasza ustawa jest po prostu niekonstytucyjna.
Bzdura nielogiczna i koniec, to wszystko. No.
Ona jest bardzo logiczna, tylko nie, nie, niezgodna z konstytucją. Zarzucamy takiej ustawie, po prostu nie można tworzyć prawa. Prawa
No nie jest logiczna, Janku, że, że
to jest bardzo logiczna, oni chcą się chronić, chronić przestępców.
yy, prokurator, pro, prokura, prokurator krajowy jest ważniejszy od generalnego. No nie.
No to właśnie ono, to jest bardzo logiczne w świetle, w świetle tego, że możemy przegrać wybory i mogą nas wsadzić do więzienia.
To zaprzecza, zaprzecza logice.
Więc jest bardzo logiczne umotywowanie. Musimy utrzymać kontrolę nad prokuraturą, bo inaczej nas powsadzają. Bo to jest bardzo logiczne, no tylko że tego typu argumentacja y, po prostu jest nie do, do obrony przed sądem. Ja przypomnę, że w Polsce każdy sąd ma prawo dokonać własnej oceny konstytucji i zgodności z konstytucją. Nie wiem, dlaczego pan profesor Bodnar nie dał okazji panom Ostrowskiemu i temu innemu i tym wszystkim tego, żeby sobie, oni tak poszli, ale żeby sobie poszli do sądu po prostu z wypowiedzeniem umowy.
I poszli do sądu.
I wiecie państwo, ja myślę, że gdyby pan Sienkiewicz został wtedy ministrem sprawiedliwości, to myślę, że on by walnął te, te zwolnienia po prostu tego. A prawda jest taka, że jako pracodawca w Sądzie Najwyższym konsekwentnie nie powinien był mówić o zarzutach dla pani Manowskiej i tego, tylko powinien jej walnąć dyscyplinarkę.
Po prostu, tak.
Po prostu zwolnienie, zwolnienie tego, zaprzestać wypłaty wynagrodzeń, postawić zarzuty, ponieważ nie jest sędzią, to nie dysponuje immunitetem. Dziękuję uprzejmie, do widzenia i jedziemy. I wiecie państwo, i to by zostało przez PiS uszanowane, bo PiS jest po prostu, Oni, on ma tą, oni mają tą rosyjską mentalność, taką, że oni rozumieją siłę. Rosjanie też rozumieją siłę, to znaczy oni nie szanują tych polskich, swoich tych podopiecznych, którzy po prostu są strasznie łasi na pieniądze. Rosjanie strasznie gardzą tymi łapownikami, którzy biorą te pieniądze, jakby to ująć, od wroga. To znaczy oni ze zdrajców korzystają, ale zdrajcami się brzydzą, o czym się przekonał Leopold Okulicki, który oczekiwał nagrody za wywołanie powstania w Warszawie, za, o czym wiele osób, nie, nie wiem dlaczego tego nie ma w podręcznikach polskich, gdzie pan Okulicki ma skwery w Warszawie, ma jakieś ulice, szkoły, a jest to koleś, który najprawdopodobniej do, do, doprowadził do śmierci generała Fieldorfa, ponieważ zeznał, że on jako zaprowadzający spokój zacząłby od niego, bo nawet jak on niczego nie knuje, to może knuć, a jest po prostu strasznie niebezpieczny. I to była taka wskazówka. On napisał, zeznał, w jaki sposób po prostu zażądać jako ostatni szef Armii Krajowej, żeby te okręgi Armii Krajowej zdały broń i żeby to zostało odzyskane, żeby państwo sowieckie, które nastawało po prostu tego. I facet jest wspominany jako ofiara mordu, bo został zamordowany, bo oni go wysłuchali grzecznie, jak doszli do wniosku, że już wszystko co ciekawe.
Zatłukli go w celi później.
Znaczy, tam jakiś tam miał pewnie wylew po prostu ten, no bo mówiło się, że na zawału serca zmarł, ale...
Szanowni Państwo, no ja nie rozumiem. Czytam materiał Onetu z dziesiątego września pana Kamila Dziubki dwudziestego czwartego roku i to on dokładnie cytuje to, co, to, co mówił profesor Bodnar. Obóz władzy chce przeforsować przepisy, które sprawią, że kierująca dziś Sądem Najwyższym Małgorzata Manowska straci swoje stanowisko i zostanie cofnięta do sądu niższej instancji. To jednak nie koniec, bo Manowską, przyjaciółkę prezydenta Andrzeja Dudy, czeka postępowanie dyscyplinarne, grozi jej całkowite usunięcie z, z zawodu. Władza ma plan na radykalne zmiany. Sędziowie zostaną podzieleni na trzy grupy. Od tego, do której są zakwalifikowani, będzie zależał ich los. Małgorzata Manowska będzie zaliczona do tak zwanej grupy czerwonej, czyli neosędziów, którzy aktywnie brali udział w niszczeniu praworządności. Będzie musiała wrócić do, do sądu apelacyjnego, gdzie orzekała przed dwa tysiące szesnastym rokiem. To oznacza, że zostanie usunięta z fotela szefowej Sądu Najwyższego. Na razie Manowską chroni Andrzej Duda i łączy ich przyjaźń. Najwyż-, sądu, szefa Sądu Najwyższego od lat działa ręka w rękę w PiS. I tutaj jest opisane, co zrobicie, jak to będzie wyglądało, co, co, co was wstrzymywało. Co was wstrzymywało? Tutaj mówiliście, że, że ona dostanie dyscyplinarkę i zarzuty. No dla, dlaczego nie dostała?
Prawie rok temu, dziesiątego września, żeście to mówili, dwudziestego czwartego roku. Dlaczego przez rok żeście tego nie zrobili i, i dlaczego żeście nie zlikwidowali tej nie Izby Sądu, od której teraz zależy nasz los? Nasz los?
Znaczy mnie nie zależy, nie zależy, to wy uważacie, że zależy. Bo właśnie to tym to polega cała zabawa.
Zależy, bo jeżeli oni będą ją sankcjonować, to, to oni doprowadzą, że będzie, że będzie Alfons zaprzysiężony na prezydenta. No, zależy.
Znaczy to jest tak, że my, my już znamy werdykt. Prawda jest teraz, teraz jest tylko prawda jest tylko taka.
Tak. Wiadomo, co powiedzą.
Jak szybko jest w stanie pan Bodnar przeprowadzić niezależną, niezależne przeliczenie głosu?
Kiedy zarzuty dla członków komisji.
Wiecie Państwo, jeszcze raz, mamy te jedenaście, i co za pomysł zresztą, bo to jest najbardziej, wiecie Państwo, szokujące, że prokuratura ogłosiła, że ludzie, którzy odpowiadają za zamianę głosów na jednego z kandydatów, no zwykle tutaj był to Karol Nawrocki, mają odpowiadać, nie mają odpowiadać, że to się będzie uważało za pomyłkę. Najpierw, żeby uznać to za pomyłkę, najpierw, żeby to uznać za pomyłkę, trzeba zrobić śledztwo.
Po prostu.
I dopiero wtedy, jeżeli uznać się po zbadaniu sprawy, po zbadaniu billingów faceta, po sprawdzeniu, z kim się kontaktował, po zobaczeniu, e, przecież tu masz, tu się, tu nie ma, tu jest nawet nakaz, przepraszam, wydania korespondencji z urządzenia, nakaz wydania urządzenia, którego używałeś. Czyli wzięcie twojego telefonu i sprawdzenie twojej korespondencji, czy się nie komunikowałeś w dniu pierwszego czerwca, trzydziestego pierwszego i w ogóle wcześniej, czy się nie komunikowałeś w sprawie fałszowania wyborów. I czy nie było na przykład komunikatów pod hasłem dobra, słuchaj, musisz zamienić, bo nie jesteśmy pewni, czy wygrywamy. No litości, przecież, a ktoś wchodzi i mówi od razu tych, co zamienili. Wiecie Państwo, żeby uznać, że wiecie Państwo, szansa, że się typuje anomalię i w ogóle wytypowano trzynaście anomalii, przy czym wysłano prawidłowo jedenaście wniosków o przeliczenie i tam trafiono, ale dwie anomalie Sąd Najwyższy podmienił. Podmienił komisję po to, żeby i, wtedy, i w tych dwóch, co je podmieniono, wyszło, że jest...
Protokół nie wyglądał tak strasznie, że wszystkie jedenaście dwie są dobre.
Nie, więc, więc nie wyglądało, że trzynaście z trzynastu, tylko wyszło jedenaście z trzynastu. I dopiero internauci zwrócili uwagę, a nie, nie no, hola hola, ale dlaczego przebadano te komisje, w których nie było anomalii?
Tak.
Uwaga, nie było anomalii, a zostawiono komisję obok, których dotyczył wniosek. Czyli mamy sytuację taką, w której, żeby poprawić Tak, w której, żeby poprawić ogólny wydźwięk tej całej historii, po prostu dokonuje się de facto manipulacji materiałem dowodowym.
Matactwo odbywa się.
Bo tak to byłoby powiedzenie, że na trzynaście wytypowanych tych anomalii jest trzynaście trafień. Tak to jest jedenaście z trzynastu, tylko, tylko nikt nie wie, w jakim trybie zostały dokooptowane te dwie, które, uwaga, sprawdzono, przeliczono komisyjnie dwie komisje, które nie były komisjami.
Na liście, na liście tych podejrzanych. Tak.
Tak. I, i teraz pytanie, kto podjął decyzję, żeby to zrobić i po co? No, to jest to, tak jak Tomek mówi, to jest matactwo.
Żeby zmienić obraz, no, że no, no jednak są. Tak.
To jest matactwo. To jest po prostu matactwo. I powiem Państwu, że jeżeli nie nastąpi zdecydowana po prostu reakcja, bo my mamy kontakt, rozmawiamy z ludźmi, że w prokuraturach nie ma chętnych prokuratorów. Po tym półtora roku rządzenia, to niech sobie, ja tam pójdę, zrobię tak, ja zrobię to, sprawdzę, et cetera. Za półtora roku PiS wróci i będę odpowiadał karnie po prostu, bo oni wymyślą, że to, co ja zrobiłem, to było przez ten...
Wyrzucą mnie albo wezmą mnie do więzienia.
Tak, a, albo coś ten, więc ja się nie będę wychylał, więc ja nie chcę tego robić. Więc wiecie Państwo, to jest, Bodnar mierzy się z brakiem e, zrobienia czystek. Oni w tej chwili, e, szanowni Państwo, jeżeli e, będą dalej, dalej w ten sposób e, przez dwa i pół roku, to powiem tak, to od, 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 odciągają, odwlekają w czasie o dwa i pół roku czas, kiedy Jarosław po prostu triumfalnie wróci i pojedzie po wszystkim.
Znaczy Kaczyński chce to zrobić dużo wcześniej jeszcze. Będą kolejne prowokacje. Chce to zrobić jeszcze dużo wcześniej. Chce was zarżnąć działaniami Batyra. Także może być tak, że i ten plan Sommera nie wypali, że do ostatniej faktury będziecie funkcjonowali, bo te, o, znaczy nie faktury, przepraszam, tej do ostatniej wypłaty, ta ostatnia wypłata może być dużo szybciej niż to, że za, będzie za dwa lata. Jesteście bandą tchórzy. Tchórzy, naprawdę jesteście tchórzy. Tchórze i defetyści. Tak, tak was trzeba określić.
Więc wiecie Państwo, system, ja powiem Państwu, mam w tej chwili, właśnie napisał do mnie pewien pan funkcjonariusz z uśmiechem na ustach i mówi tak, wy z Tomkiem to o szantażach możliwych liderów Lewicy i P S L-u. A może jest tak, że nie tylko PiS był beneficjentem systemu tego, tego i nie tylko w wyborach prezydenckich.
Prawda?
I tu mi tak uśmieszek, i tu mi pan funkcjonariusz napisał uśmieszek, że jak to PiS, że PiS grozi teraz ludziom, mówiąc pod hasłem, nie no chłopaki, ale ja, my sami na dno nie idziemy, więc <laughs> jak zaczniemy liczyć, wiecie Państwo,
To wy będziecie od razu tak samo. Tak.
znaczy ja Państwu powiem, bo ja mam ten, opowiadałem Państwu, że zrobiliśmy model, gdzie PiS oskarżał wszystkich o sfałszowanie wyborów w roku dwa tysiące czternastym. I tam wykaz anomalii rzeczywiście był śliczny. Natomiast najbardziej, że tak powiem, największe anomalie były wykazywane tam, gdzie triumfowały komitety lokalne. Co mniej więcej można powiedzieć, że lokalne układy po prostu decydowały. No, czyli po prostu, wiecie Państwo, to oczywiście anomalie mogą zaistnieć naturalnie, natomiast to jest troszeczkę tak, że to jest prawo takiego statystycznego. Nie wiem, czy Państwo wiecie, no w teorii to można mieć pecha i być człowiekiem skazanym za przestępstwo po rozpoznaniu twojego D N A gdzieś i to jest prawdziwe badanie, prawdziwe rozpoznanie, tylko to jest ten jeden przypadek na tę ileś ten dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, że, że to było identyczne, nierozróżnialne D N A, a nie, a nie było wasze. Natomiast jest to praktycznie tak rzadki przypadek, że sądy w ogóle tego nie biorą pod uwagę.
To jest prosty, Janku, mechanizm.
Natomiast
To jest ten mechanizm, który tłumaczysz, opowiadasz, w jaki sposób dziennikarze sami się cenzurują. To tak jak y, otrzymujesz tekst od dziennikarza i mówisz, nie, nie, on jeszcze jest nie taki, musisz zrobić inny. I on sam już rozumie, że ten tekst, który chce, jeżeli chcesz dalej funkcjonować i chce, to musi być naprawdę y, taki, który ciebie zadowoli. I ci członkowie komisji, którzy zostali w odpowiedni sposób tajnie przeszkoleni jeszcze, bo ich, ich szkolono, oni rozumieją, co mają zrobić. Oni rozumieją, co mają zrobić. Wystarczy, jak im ktoś zasugeruje, powie, nie, to jak się już pieczętuje te worki, to już nikt tam nigdy nie zajrzy. Wystarczy jedno zdanie, rozumiecie? I oni wiedzą, co mają zrobić. Naprawdę nie może być tak, że znowu wygrają ci i, i, i musi być wolna Polska. I ci ludzie często ideowi, często, że tak powiem, głupi idą. I później się boją. Oni teraz się boją. I dopóki nie będzie jednego e, normalnie rozliczonego, to znaczy nie pójdzie prokuratura i nie, nie wezwie tych ludzi, nie zacznie ich przepytywać, to nie minie ten mur milczenia. Jak zacznie robić, mur milczenia padnie jak, jak e, zamek z piasku. Zobaczycie, za, padnie jak zamek z piasku i tego się boi, bo Kaczyński jest przerażony i są przerażeni i rzucili wszystko na jedną, na jedną szalę.
oni muszą, oni muszą dwie, zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, nie mogą dopuścić do tego, żeby Giertych został członkiem rządu z realnym wpływem, czy to na służby, czy na prokuraturę. Pamiętajcie, że są dwa narzędzia, których Donald Tusk nie docenia, w zasadzie trzy. Donald Tusk i jego rządy świetnie radzą sobie gospodarczo. To naprawdę można obejrzeć, że to jest... Gospodarka zawsze była zresztą jego konikiem, liberałowie. On, tak jakby to powiedzieć, wyzbył się trochę retoryki liberalnej, ale te działania, które są zawsze, one są racjonalne. One nie są...
Wszystkie działania deregulacyjne teraz w Sejmie bardzo dobrze, bardzo dobrze, to, to jest potrzebne.
Tak, to jest... To jest, i to jest tak.
Tak.
Natomiast on, jakby to powiedzieć, nie czerpie tej radości. Jarosław, za przeproszeniem, no nie chcę powiedzieć, co robi. Szanowni Państwo, możecie sobie wyobrazić, co robi Jarosław, jak sobie wyobraża i jak oni, no przede wszystkim jak można trzymać takiego kolesia jak Wąsik, który w dwa tysiące jedenastym roku został opisany w mediach i to się potwierdziło, że on sześć tysięcy godzin siedział w tym i słuchał obcych ludzi. Rozumiecie Państwo, facet jest wiceszefem instytucji, I on siedzi i słucha sobie, robi sobie słuchowisko online z ludzi, którzy mają założoną technikę przez biuro, on sobie ich podsłuchuje. Co oni tam...
W nocy siedzi w dziwnych okolicznościach. Szanowni Państwo, funkcjonariusze oczy otwierają, że wiceszef służby ma czas na takie rzeczy.
Jeszcze specjalne stanowisko robi na, nasłuchowe. Przepraszam, wiecie Państwo, po prostu ten...
Czego wysłucha w nocy u ludzi? U ludzi?
Ale ten facet po prostu... I oczywiście najwięcej słucha w czasie kampanii wyborczej.
Tak.
W roku dwa tysiące siódmym. I ten facet, oni po prostu traktowali te podsłuchy jako sposób zdobywania wiadomości gospodarczych, bo ludzie jeszcze w dwa tysiące siódmym roku bardzo rzadko używali komunikatorów.
Jako, jako zaspokajanie takich najpodlejszych swoich instynktów. To co przecież dokładnie Sikorski wie, jak funkcjonuje, jak funkcjonuje e, Wąsik. I Sikorski mu w oczy powiedział, mówi, że ja nie mam takich fascynacji jak pan. On pan uważa, pan uważa. Przecież jakby się w michę strzelił w pulpecie Sikorski, to byś się nie obudził. No, po prostu tak to, tak to wygląda. No, to, to pan uważa. No, to tak to. Wiecie Państwo, to, to jest rzeczywiście niebywałe, że ludzi mm, o takim poziomie moralności jak Kamiński, jak Wąsik, jak część tych wszystkich mm, z otoczenia Kaczyńskiego, no praktycznie rządzi nami. I w dalszym ciągu mają wpływ na służby specjalne. Przecież Siemoniak rozumie to i wie. No przecież czy pan się nie spalił ze wstydu, panie Siemoniak, kiedy mówili nasza Agnieszka? No biegał pan do niej i ona się z pana wyśmiewała za plecami. Biegał pan tam się trząsł, biegał po tych korytarzach, oglądał pan tę wystawę modelek. No weź pan zastanów się, co pan żeś robi. Naprawdę. Hamowała te Pegasusy, przyszła z jednym Pegasusem Brejzów i okazało się, że, że jedyny słuszny Pegasus był tylko Pegasus Brejzów, innych już nie było. A pan to trzymał rzeczywiście, pan uważał, że to jest dla dobra służby. Żartujesz pan? Wyciągnięcie Pegasusów kończy Kaczyńskiego, bo ludzie wokół niego go zeżrą po prostu. Za to, co im zrobił. Coś niebywałego.
Szanowni Państwo, przypominamy o Debilu i Alfonsie. Szanowni Państwo, polecamy. Debil zbiera naprawdę, to jest, muszę troszeczkę zazdrośnie powiedzieć, że miewa lepsze recenzje od naszych, bo ludzie, że tak powiem...
To jest naprawdę, pani doktor, pani doktor jest naprawdę mądrą osobą i odważną.
Nie, to jest... Nie jest, to jest... Spokojnie.
Zobaczcie, odważną i odważną.
No to prawda, szanowni Państwo, bo jeżdżenie po, szczególnie po Alfonsie, któremu wróżą długą karierę polityczną, natomiast ona, wiecie Państwo, u niego to jest tak, no dwoje babka wróżyła, natomiast to, to wszystko zależy, cały, to jest, ale to wiecie Państwo, to jest, bo to jest, to, bo to, to jest tak, natomiast druga strona nie rozumie, że, ta, że też stoi przed tą samą alternatywą.
Albo wygra, albo siedzi. Naprawdę. To jest... Motywacja jest mocna. Oni tego nie rozumieją, że, że oni grają.
Bo, bo ta, ta strona jest zdeterminowana. Ona już wie o tym, że jak wpadną, to idą po całości i idą siedzieć, więc oni...
Bo wychodzą z złodziejstwa od razu.
Tak, więc tam złodziejstwa, kradzenie wyborów. Jeszcze raz to, co Państwu powiedzieliśmy.
Tu najprawdopodobniej idzie o cały system po prostu fałszowania wyborów, który przypadkowo na skutek determinacji paru, nazwijmy to, zwykłych ludzi z umiejętnościami tworzenia modeli ekonometrycznych zaczął, zaczął się rypnąć. Pamiętajcie, co wam kiedyś powiedziałem. Matematyka nie kłamie i matematyką można udowodnić, bo w matematyce widać działalność człowieka. Ja wszystkim polecam z Państwa, takim, którzy lubią ambitniejszą lekturę i też trochę przerażającą książkę Broń matematycznej zagłady. Jak dzisiejszej, przy dzisiejszej liczbie danych, po tym, co wyciągniemy z Państwa smartfona, z Państwa konta, z Państwa karty, tego jesteśmy w stanie przewidzieć wykształcenia, zbudować model, który powie, kiedy możecie dostać zawału serca, kiedy złamiecie ewentualnie jakie przepisy, z jakich paragrafów i to będzie miało w granicach dziewięćdziesięciu paru procent sprawdzalności. To jest straszne. Jak sobie człowiek zdaje sprawę, że jego wolna wola może się okazywać iluzją. Te narzędzia są wykorzystywane do odmawiania ludziom kredytu, do odmawiania ludziom prawa do zwolnienia warunkowego, ponieważ z tego im jasno wychodzi, że delikwent, po co ja cię mam zwolnić, jak ty mi zaraz wrócisz i jeszcze, jeszcze narozrabiasz, jeszcze narozrabiasz na zewnątrz.
Po co jak ty, jak ty, ty, ty,
I wiecie Państwo, nie ma indywidualnego podejścia, że ja jestem, słuchaj, w tych widełkach trzy procent, daj mi szansę.
ja akurat nie wrócę, tak. No tak.
Tak, ale nie, no słuchaj, dziewięćdziesiąt siedem procent zwraca, więc sorry chłopie. Szanowni Państwo, historia na weekend. W dobrych kioskach, w dobrych empikach. Pamiętajcie też o historii Ekspert. Przypomnę jeszcze Polską Sycylię. To jest bardzo dobra książka dotycząca mafii pomorskiej. Niestety nie ma tam o naszym Alfonsie, szanowni państwo, no bo, no bo on tam był pomocnikiem pomocnika. A to jest naprawdę bardzo dobra książka, polecamy.
Panie Jarosławie, panu jeszcze po siedemnastej trzydzieści, żeby nie było tak, że ja nie jestem obiektywny. Jedno pan zrobił dobrze, uważam, że razem z nami, bo nagłośniliśmy sprawę tej biednej mamy, która została zatrzymana za mandaty, została w tak ohydny sposób doprowadzona na pogrzeb własnego dziecka. No, na szczęście, jak widzi pan, jak pan chce, może pan się zająć czymś dobrym, bo, bo już nawet pani Miziołek wzięła się za to, napisała, że bardzo źle, że można było inaczej zrobić. Tylko zobaczymy, jakie, jakie wyciągnie konsekwencje wobec więzienników. Gdyby pan jeszcze tak doszedł do wniosku, wie pan, bo pan tam może trafić, żeby, żeby wrócić do, do tego, żeby więźniowie mieli kontakty z rodzinami. Niech pan pamięta, do przedszkola pan nie trafi, <laughs> do, do szkoły, już do liceum też nie, ale do więzienia pan może. Weź się pan za to, naprawdę. Wspomożemy pana.
Przyda się.
Wspomożemy pana, bo my, my też możemy tam trafić, tylko ja sobie poradzę, będę, będę tam, ja będę miał, Janek sobie poradzi, ale pan.
Bo przy waszej skuteczności walki z PiSem.
Naprawdę dobrze panu radzę, to, to, to jest już taka, taka rada, bo i pan tam może trafić, my tam możemy trafić. Do więzienia.